Otwiera się kolejny rozdział mojego życia. Nowa szkoła, nowe obowiązki, nowe wyzwania. Bo przecież gimnazjum to zupełnie inny świat. Teraz dopiero zacznie się nauka, nie to co w podstawówce. Hm, tak twierdzi moja mama. Ciekawe. Ech, życie jest takie zakręcone. Nie wiem, czy jestem normalna. Kapcie zamiast glanów? Jacek czy Bartosz? Miłość do dwóch chłopaków jednocześnie? Rozlatujące się przyjaźnie czy zmyślone problemy? Prawdziwa przyjaźń czy tylko fałszywa? Normalna szkoła czy wstrętna buda?
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand.
Dom wariatów czy kochany domek?
For a
Czy tylko mnie się takie rzeczy przytrafiają? A ty nie masz czasem podobnych kłopotów? Bo może mój pamiętnik jest także dla ciebie. No bo przecież nikt nas nie zrozumie tak jak my siebie nawzajem.
she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come.